Szanowni Państwo, proszę już o ciszę, będziemy rozpoczynali. Witam wszystkich bardzo serdecznie i otwieram czwartą sesję Rady Obecne. Odczytam porządek dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy, otwarcie, stwierdzenie prawomocności posiedzenia. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Bisztynek na lata 2019-2032. Punkt czwarty, rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu na rok 2019 i jej podjęcie. I punkt piąty, zamknięcie sesji. Ustawowy skład Rady Miejskiej wynosi 15 radnych. Obecnych w dniu dzisiejszym mamy 14. Jeden mandat został wygaszony z końcem grudnia. Także na chwilę obecną Rada liczy nasza 14 radnych. Czy są może wnioski w sprawie zmiany porządku obrad? Jeżeli nie, kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad, proszę o podniesienie ręki. 14 głosów za, dziękuję. I przejdę do punktu trzeciego oraz czwartego, czyli rozpatrzenia projektu uchwał. Z uwagi, że uchwały były szczegółowo omawiane na wspólnym posiedzeniu stałych komisji, odczytam tylko projekt uchwał i poddamy je pod głosowanie imienne. Na początek projekt uchwały Rady Miejskiej w Bisztynku z dnia 14 stycznia 2019 roku zmieniający uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Bisztynek na lata 2019-2032. Na podstawie artykułu 226, 227, 228, 230 ust. 6, artykułu 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych oraz artykułu 18 ust. 2 punkt 6 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Bisztynku uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 3/25/18 Rady Miejskiej w Bisztynku z dnia 20 grudnia 2018 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Bisztynek na lata 2019-2032 wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Załącznik nr 1 Wieloletnia prognoza finansowa gminy na lata 2019-2032 otrzymuje brzmienie jak w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Załącznik nr 2 Wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach 2019-2021 otrzymuje brzmienie jak z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Ustęp trzeci. W paragrafie trzecim uchwały utrzymuje brzmienie. Paragraf 3 ustęp 1. Upoważnia się burmistrza do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć określonych w załączniku nr 2 i ustęp drugi. Upoważnia burmistrza do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Bisztynka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w 2019 roku.
I przejdziemy teraz do głosowania imiennego nad uchwałą pani Anna Augustyniak-Olszyńska.
Za.
Pan Białosz Dariusz.
Za.
Pan Chęciński Ryszard.
Za.
Pan Dąbrowski Jarosław.
Za.
Pani Derwin-Paszkowska Małgorzata.
Za.
Drozdowski Zbigniew za. Pani Karczmarczyk Irena.
Za.
Pani Kiełpińska Anna.
Za.
Pani Ledwińska Ewelina.
Za.
Pan Łykowski Stanisław.
Za.
Pan Majewski Grzegorz.
Za.
Pan Małolepszy Krzysztof.
Za.
Pani Romanowska Agnieszka.
Za.
I pani Tumisz Wanda.
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła uchwałę Rady Miejskiej. Ja czytam teraz projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie. Uchwała Rady Miejskiej w Bisztynku z dnia 14 stycznia 2019 roku zmieniająca uchwałę w sprawie budżetu na rok 2019. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1910 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 211 i 212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Miejska w Bisztynku uchwala co następuje. Paragraf 1 ust. 1. Zwiększa się wydatki budżetu gminy o kwotę 127 109 zł 89 groszy zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Plan dochodów po zmianach wynosi 30 236 247 zł i 50 groszy, w tym dochody bieżące w wysokości 26 229 713 zł i 50 groszy oraz dochody majątkowe w wysokości 4 006 534 zł. Ustęp trzeci. Plan wydatków po zmianach wynosi 33 031 066 zł i 24 grosze, w tym wydatki bieżące w wysokości 25 116 426 zł i 14 groszy oraz wydatki majątkowe w wysokości 7 914 614 zł i 1 grosz. Paragraf drugi. Wydatki inwestycyjne po zmianach w 2019 roku wynoszą 7 906 535 zł 97 groszy zgodnie z załącznikiem nr 2a do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Deficyt budżetu gminy w wysokości 2 794 818 zł 74 grosze zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z wolnych środków w wysokości 1 709 818 zł 74 grosze i kredytów w kwocie 1 085 000. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w 2019 roku oraz podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Miejskim w Bisztynku. Poddam teraz uchwałę pod głosowanie. Pani Augustyniak-Olszyńska Anna.
Za.
Pan Białosz Dariusz.
Za.
Pan Chęciński Ryszard.
Za.
Pan Dąbrowski Jarosław.
Za.
Pani Derwin-Paszkowska Małgorzata.
Za.
Drozdowski Zbigniew za.
Pani Karczmarczyk Irena.
Za.
Pani Kiełpińska Anna.
Za.
Pani Ledwińska Ewelina.
Za.
Pan Łykowski Stanisław.
Za.
Pan Majewski Grzegorz.
Za.
Pan Małolepszy Krzysztof.
Za.
Pani Romanowska Agnieszka.
Za.
Pani Tumicz Wanda.
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła uchwałę. Szanowni Państwo, mamy punkt piąty, czyli zamknięcie sesji. Dziękuję wszystkim bardzo za przybycie i zamykam sesję Rady Miejskiej w Bisztynku.